Hej, siemanko, w moim pierwszym odcinku. Dzisiaj może sobie zaczniemy od Mario 3D Worlda. No i no.
Super Mario 3D World!
Wcześniej czegoś takiego nie było. Ja wam o to obiecuję, że... A w tym odcinku będzie Luigi Bros. Odmiana Mario Bros. Ale my dzisiaj gramy sobie dzisiaj Mario będziemy grali dzisiaj. No a jeśli, no tak klasycznie sam początek Marianem. Wcześniej sobie pograłem, dlatego skończyłem. <laughs> Co ja gadam. Straciłem kotka. Ale ja tu mam kogoś przydatniejszego. Tego tutaj pana, którego nic nie zabija, tylko o to chodzi tu, żeby nie spaść. Bo nawet ten niezniszczalny lis jak spadnie, to niestety będzie po nim. Tak samo jak teraz po mnie. A więc my tutaj musimy coś zrobić, żeby wygrać. A koniec jest tam, tam, tam. A my... O, tam jest gwiazdka. Bo jak się do niej dostać? Bo ja się tu już boję. Ja się tu boję, że ja spadnę tak jak teraz. Dobra. Na kicie. Teraz musimy tutaj wziąć liska. Na razie jest dobrze, ale o nie, o nie, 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 nie. O, tutaj jest znak zapytania i go już rozwaliłem. My idziemy tutaj. O, tutaj. O, tutaj są coiny. A ja se spadłem w otchłań. No świetnie. A więc my sobie tutaj nie mówimy nic, nic sobie nie mówimy. Pamiętajcie, jak jesteście youtuberami, to nie powiem wam co, bo to jest naprawdę, naprawdę ohydne i nie chcę wam tego <laughs> mówić na głos. Jak to wam powiem na głos, to YouTube nie po prostu weźmie. Dobra, teraz już gadamy o grze. O, zostało mi jedno życie i nie, no słuchajcie, no dwa życia. Dwa życia, bo możecie sobie wziąć drugie życie. Dodatkowe życie, bo jak idziecie sobie do pana Adama, to tam są złote jabłka. Centralnie obok mojego domu jest ten sklepik.
Ten sklepik jest fajny, polecam. Tam są pyszne lody, pyszne rzeczy. No i tak, cyku, cyku my tu, a ja już doszedłem do gwiazdki prawie. Tylko... O kurde, o kurde! Jest! Mam gwiazderkę. No i tam muszę gdzieś wejść i tam będzie gwiazdka. Tu, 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 tu. Szybko, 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 szybko. Szybko, o nie, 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 o tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Musimy iść tutaj. Mam nadzieję... Jestem Marianem i... Kiedyś Marian to była moja pechowa postać. Ale ja tu myślę, że już nie będzie moją pechową postacią. I zobaczcie, co znalazłem. Jakiś sekret. Jakiś sekret znalazłem. Aha, czyli to trzeba szybko potem wchodzić. Bum. O, a tam jest pieczątka. No to jak ja mam to? Bum, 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 bum. A, no dobra, no to już wiem, już wiem, już wiem. Tak, to trzeba. No i nie gadaj, że ja spadłem. Ale mam checkpointa, więc to mi pomoże. Mam 0 żyć. I nie wiem, co się stanie, jeśli zginę. No to najwyżej tej pieczątki nie będę zdobywać. Żeby sobie jeszcze nie utrudnić. O, dzięki! Dzięki, bo tutaj jest one up. Dzięki za jedno życie. A tutaj w tym bloku co jest? A, coin. No dobra. O kurde, o kurde. Co? Ale ja... Ej, dobra, da się zrobić, da się zrobić. Da się zrobić. Da się zrobić, tu zdobyć gwiazdkę. Da się tu zdobyć gwiazdkę, tak? Tak, da się, da się, da się. Wszystko się da, wszystko się da. Wszystko się da. Wszystko się da, nawet skończyć tą trudną misję. Ja już nie chcę się... Tam jest gwiazdka! O nie! Ale miałem jedno życie dodatek, ale... To mi niestety nie pomoże. Jedynie, wiecie co mnie uratuje? To bluzy. <laughs> To bluzy. Żeby ściągnięcie swetra i po prostu nie wiem co. Jak ja tutaj umieram, ja tutaj nie przeżyję. Ja tu na stówę. Kolejny raz tu nie przeżyję. Ja tu nie przeżyję. Ja tu na stówę nie przeżyję. Bo ja tu... Że jest ciężko. Gwiazdka. Gwiazdka tam jest. Teraz na speedrunie tutaj. No i na speedrunie to jeszcze nie. Na czerwonym dobra. Nie, też na niebieskim. No dobra. O nie!
Naprawdę? Znowu spadłem. Dobra, w tą gierkę nie będziemy grać. A w ogóle to chciałem wam powiedzieć, że gramy sobie w Bowsera dzisiaj. I w ogóle to miałem wam powiedzieć, że... Wiecie, czemu się tak spojrzałem? Bo ja muszę patrzeć na zegar, aby, no wiecie, żeby jak skończy mi się czas. No 15 minut. Mam nadzieję, że równo 15 minut sobie nagram. Życie ważne. Życie ważne. Najważniejsze życie. Dzięki złotym jabłkom możecie zainwestować złote życie. Dostałem 10 jabłek. <laughs> Nie, no nie wiem. Jeśli gracie sobie w tą gierkę, to pamiętajcie. W sumie zapomniałem, że ja nie mam reklamować tej gry. No dobra, nie będę jej reklamować. Naprawdę, ja czasem się zapominam. A więc czas na urodziny Toada. Czas na urodziny Toada. Serio? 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 Nie chcę tego! Do widzenia! Nie, no tak, zostawiłem tam grzybka, ale ja wam mogę powiedzieć, że grzybek nam jest obecnie niepotrzebny. My tu mamy znacznie inną broń. Może... Nie, nie w to, nie w to, nie w to. Czekajcie, ja przygotowałem dla was taką gierkę. Nie, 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 nie. My tu chcemy... Przepraszam, to jest Time's Up, kontrola rodzicielska. No ale mogę sobie przekroczyć tą linię. To nawet to jest nie ze mną. <laughs> No dobra, na tym się nie skupiamy. Mam dla was tutaj przygotowaną gierkę, czyli Sonic Frontiers Demo. Już wam przed tym uprzedzam, że jak dojdziemy do pewnego dojścia gry, to to mi się po prostu wyłącza, a więc nie bądźcie zły, nie bądźcie źli. Mi się czasem myli. No i tutaj musimy coś takiego zrobić jak biegać sobie, no, Sonic Frontiers, no dokładnie. Sonic Frontiers to jest napisane demo, a więc nowa gra. Easy. Przepraszam, ale ja jestem noobem, bo chyba wiecie, kto gra na easy. Tak, nooby grają na easy.
A my tu nie przedłużamy, gramy o grze. No jest tu Sonic. Jest tu Sonic i jego ekipa. Zaczyna się, ale najlepsze jest to, że tutaj... No. Tu. Słuchajcie się w rytm muzyki, bo może to być to może być wzięta z muzyka żywcem z jakiegoś filmu albo z nie wiem czego. Gwiazderka! Gwiazderka! Mam pierwszą gwiazderkę. Nie wiem, o co mi chodzi z tymi gwiazderkami, ale ja już szaleję. Ja już szaleję po prostu. A tak na B. Na B. Na B, nie na A. Aha, na Y. No dobra. Dobra, wiemy, że na Y. Tu. Rati turidinton. Ridati turidinton. No już dawno nie grałem w tę gierkę, a więc control, and what to control, and what's the control, and what's the control, and what's the control. To jesteśmy. Taki stage zawsze mi się udaje albo ranga B, albo ranga C. A mi się tym razem udała ranga C, ale słabo. Albo nie niszczy ta gra, no nie wiem, co mi odbiło, nie wiem, czemu ja tak długo... To ja mam Cupheada. Bo boomerangfu będzie chyba dobrą grą. No, tak się zmienię. Przepraszam, że będę przeskakiwała z gry na gry. Ale to nic nie szkodzi. To co, została nam jeszcze minuta nagrywania, więc mam nadzieję, że dotrwaliście do tej minuty tego filmu. A ja już nie przedłużam. Wiecie, można tu wybrać arbuzika, mleko, bananka, awokado, bakłażana, kawę, lodzika. Tego, a tutaj jest taki X, można tu zmienić hamburgerka. Na przykład zamienić w ostry sos. I te wszystkie. A my tu oczywiście gramy arbuzikiem.
A bo my tu na sam początek weźmiemy sobie hamburgerka. Gramy pięcioma botami. Nie drużynowo. Nie drużynowo. Dlatego mamy zwykłe kolory. A to się nie zaczyna od rozgrzewki, bo mam zacie... O, udało się, udało się. Bakłażan! Nie gadajcie, że bakłażan... No nie gadajcie, bakłażan ma z nas najwięcej... Co? Awokado i bakłażan... Nie, ja to za chwilę pokonam tych królów. Gdzie ja jestem? Ja gdzie ja? Dobra, muszę pokonać tych dwóch królinków. O, marchewa! Marchewacz! Tak, królink pokonany, jej! Ale tylko bakłażan wygrywa. Czemu tylko bakłażan? Nie, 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 nie. My to pokonamy tego mistrza, my to pokonamy tego. O, ale go tu załatwimy, załatwimy tego mistrza. Już z nim dorównuję. Jest, jest, już, już. O nie, o nie, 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 nie. Ale zabiłem tego mistrza, a więc mam już spokój. Jestem hamburgerkiem, widzicie? Kręcę się teraz. A ja nikogo nie zabiłem. A teraz został nam jedyne co do roboty to patrzeć, jak inni wygrywają albo przegrywają, nie wiem. Ale awokado na prowadzenia wyszło. Chyba na prowadzenia. Tak, obaj mamy tyle samo, a więc awokado wyszło tak samo jak ja. A więc ja to pokonam od razu tego mistrzunka, bo ja jestem jeszcze bardziej mistrzem. Jak on to widzi? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Czemu oni dostali tą ochronkę? Ja się pytam normalnie. O nie! Nie, ten królink chyba se przesadził z tym byciem królinkiem. Więc my tutaj od razu rozwa... Dobra, nie gramy w tę gierkę. <laughs> Czemu ja tak przeskakuję z gry na gry, ale nie wiem czemu.
Jakby wam powiedzieć, że może zagramy w Super Mario Bros. Taką starą gierkę, że aż srak. Nintendo. Mario. Stare Mario, stare dawne czasy. Stare dawne Mario. Czym już? Aha, my mamy kończyć. No dobra, no to do widzenia i cześć.